Małgorzata Nawrocka, Słońce w studni, ósmy fragment powieści. Michał szedł tak szybko, że się zadyszał. Tylko kątem oka łowił majowe pejzaże parkowych drzew z liśćmi błyszczącymi po przelotnym deszczu, krzewy bzów kipiące zza ogrodzeń i umyte parapety okien starych kamienic odznaczonych medalami tabliczek. Nawet ulubiona witryna największej w jego mieście księgarni nie skusiła go teraz do zatrzymania się w biegu. Bywały dni, że sterczał przed nią dobry kwadrans, a potem dodatkowe trzy spędzał w środku sklepu, oglądając zachłannie nowości, zwłaszcza albumy. Dziś jednak ścigały go głodne harpie z obrazu Williama Blacka albo szkiców Francisco Goi, spragnione krwi zwycięzcy i bohatera. Był przed czasem. Nawet pani dyrektor klubu kultury nie przyszła jeszcze do pracy, bo rolety na oknach pozostały zaciągnięte. Zostało mu przynajmniej dwadzieścia minut. Chwilę powalczył więc z własną słabością i resztką drobnych w kieszeni, po czym już bez wyrzutów sumienia zainstalował się przy stoliku cukierni pod aniołem. Powiedzmy szczerze, miał alergię na wystrój tego wnętrza, gdzie zewsząd straszyły poczwarne porcelanowe puta albo zrobione z masy żywicznej amorkowate uskrzydlone potworki, ale bynajmniej nie miał alergii na francuskie paszteciki z grzybami, jakie tutaj serwowano. Paszteciki uwielbiał bez zastrzeżeń. Na konto swoich zagranicznych sukcesów postawił sobie dziś na stoliku podwójną porcję smakołyku i trochę bezwiednie, a może z nudów, zaczął w myślach wymieniać dekoracje lokalu. Mm, te dwa największe złote do odstrzału, zdecydował bez wahania i ostatecznie. Tu powinni wisieć przynajmniej prerafaelici, jakiś Rossetti albo Burne Jones. W ogóle wszystko bym pomieszał, myślał, delektując się grzybowym nadzieniem, w którym wyczuwał znajomy smak podpiekanej cebulki. Na wejście trochę secesji, a tak, okno z witrażem anioła, powiedzmy typu anioła Dnia Zmartwychwstania Louisa Tiffany'ego, tradycjonalistycznie z najwyższej półki dla zmyłki. A potem już tylko kontrast, szok, przynajmniej Chagall. Hmm, co się da od proroka Jeremiasza do anioła i pary kochanków. Cały sufit na to. Albo nie, Chagall na ścianach, na suficie mocniej, coś współczesnego z przestrzenią, może anioł upadający Eugenija Scheffera albo anioł postulant Paula Klee.
No i szał za ladą. Dwie opcje. Grzeczna, uprzejma jak biały anioł Abota Teyera, albo odwrotnie diabełek straszydełko. Ciekawe, co by powiedzieli pobożni parafianie przychodzący tu na lody po mszy świętej niedzielnej, gdyby w tle za fartuszkiem przyzwoicie i nudno uczesanej sprzedawczyni zobaczyli odpowiedni fragment piekła z sądu ostatecznego. Ha! Zaraz by pewnie były petycje za naruszenie moralności i uczuć religijnych. Najpierw do pana proboszcza, potem do pana burmistrza, potem do prasy, aż wreszcie jedyny bystry facet w tym mieście, czyli mój profesor Kubicz, wyjaśniłby ciemnej masie, że patrzy na kawałek malowidła ultrakatolika, co się urodził w czternastym wieku i nazywał Fra Angelico. Znowu afera.